Dzisiaj telewizja Imperium ponownie zawitała na Sikornik, gdzie prawdopodobnie jest najmniejsza strefa ograniczenia prędkości w Gliwicach. 30 km na godzinę, tylko tyle i aż tyle można tutaj jechać. A jest to strefa wyjątkowa, ponieważ liczy ona, i teraz przeliczymy od tego znaku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 17, 18, 19, 20, 21, 8, 39, 40, 41, 42, 43 kroki liczy, moi mili widzowie, ta strefa. Jest to dosyć dziwne, ponieważ mamy za sobą jeszcze osiedle, które doprasza się o to, żeby także i tam taka strefa się pojawiła. O wyjaśnienia poprosiliśmy zarząd dróg miejskich. Wątpliwości naszego widza, który zgłosił sprawę, budził fakt, iż na ulicy Bekasa strefa ograniczonej prędkości jest bardzo krótka i nie widział sensu jej wprowadzania. Po remoncie chodników ten rejon Sikornika wydaje się bezpieczniejszy. Niemniej jednak ZDM znaki zamieścił, ale wykluczył ze strefy parking przy Czajki 23, tłumacząc, że to nie jego teren.
Zarząd Dróg Miejskich może zajmować się oznakowaniem i ustawiać je tylko na drogach publicznych administrowanych przez jednostkę.
Jak grzyby po deszczu na ulicy Bekasa wyrosły znaki, m.in. B43 oraz B44 informujące o początku i końcu strefy. Rozwiązanie o wprowadzeniu strefy ograniczonej prędkości ZDM tłumaczy oszczędnością i estetyką.
Ustanowienie strefy 30 w miejscu, o które pani pytała, było najbardziej zasadne. Wymagało tak naprawdę ustawienia zaledwie kilku znaków, a gdybyśmy oznakowywali to miejsce znakami B33, czyli informującymi o ograniczeniu prędkości, tak naprawdę trzeba byłoby ustawić ich kilkanaście.
Jeżeli macie Państwo wątpliwości, pytania dotyczące Waszego osiedla, prosimy pisać na adres naszej redakcji. Chętnie pomożemy w rozwiązaniu zagadki.